Hej, cześć, witajcie. Jeżeli szukacie dobrego i niedrogiego telefonu, to bardzo dobrze trafiliście, bo w tym filmie zajmiemy się recenzją Samsunga Galaxy A34. Samsung Galaxy A34 ujrzał światło dzienne w marcu tego roku i przez kilka miesięcy pobytu na rynku zdążył zrobić niemałe zamieszanie w kategorii budżetowych telefonów, no bo w końcu na pierwszy rzut oka jest to telefon posiadający wszystkie niezbędne funkcje, których może oczekiwać przeciętny konsument. Ale czy tak rzeczywiście jest i czy ten smartfon jest godny waszej uwagi? Na to pytanie postaramy się dzisiaj odpowiedzieć. Ale zacznijmy od początku, czyli od zawartości opakowania. A tutaj niestety Samsung nas nie rozpieścił, bo poza samym telefonem znajdziemy tutaj jeszcze przewód USB-C, kluczyk do karty SIM oraz niezbędną papierologię. Tak więc jak dobrze widzicie, nie znajdziemy tutaj ładowarki, ani tym bardziej etui czy słuchawek. Wszystkie te gadżety musimy dokupić osobno. Co ważne, ta konkretna sztuka A34 ma na sobie szkło ochronne, ale żeby was to nie zmyliło, to od razu wyjaśniam, że szkła ochronnego w zestawie nie otrzymujemy. Brak ładowarki oraz innych gadżetów w zestawie to po prostu pokłosie pseudoekologicznego trendu, który według producentów smartfonów ma sprawić, że środowisko mniej ucierpi dzięki tego typu działaniom, ale przecież wszyscy dobrze wiemy, że tu nie chodzi o dobro środowiska, lecz o dobro portfeli producentów telefonów, którzy dzięki takim praktykom mogą zmaksymalizować swoje zyski. I niestety trend niedodawania ładowarek w zestawie z telefonem staje się coraz bardziej powszechny i raczej już nic z tym nie zrobimy. Skoro mamy już omówioną zawartość pudełka, to teraz przechodzimy do wyglądu oraz jakości wykonania Samsunga Galaxy A34. A tutaj warto zauważyć, że jest to telefon dość spory, co bierze się głównie z tego, że mamy tutaj wyświetlacz o przekątnej 6,6 cala i do tego mamy też tutaj ramki, które jak na obecne standardy z pewnością nie należą do najcieńszych, nie są też może jakieś bardzo grube, ale z pewnością jest tutaj pole do poprawy. Do tego jest to też telefon o dość klocowatej konstrukcji, co sprawia, że z pewnością nie będzie to najlepsza opcja dla osób posiadających małe dłonie lub lubiących małe, kompaktowe smartfony. Jeżeli chodzi natomiast o jakość wykonania, to tutaj mamy do czynienia z tworzywem sztucznym, które jest całkiem solidne, no może nie jest to topowa jakość wykonania, ale jak na telefon ze średniej półki cenowej jest naprawdę nieźle. Jeszcze odnośnie wyglądu to warto też zauważyć, że nie mamy tutaj wyspy z aparatami, tak jak to wyglądało w starszych modelach Samsunga, lecz mamy tutaj aparaty, które praktycznie nie wystają poza obrys obudowy. No oczywiście minimalnie wystają, ale bardzo nieznacznie, co sprawia, że ten telefon pod względem konstrukcji bardzo przypomina Samsunga Galaxy S23 Plus, czyli telefon z flagowej serii. Osobiście uważam, że koreańskiemu producentowi w pewnym stopniu zależało na tym, aby Samsunga A34 upodobnić do znacznie droższego modelu i to w sumie się udało, bo Galaxy A34 oraz S23 Plus to bardzo podobne do siebie smartfony. Kolejnym mega ważnym aspektem wartym uwagi jest ekran, który jest zdecydowanie jedną z największych zalet tego telefonu, bo mamy tutaj do czynienia z wyświetlaczem o rozdzielczości Full HD+ wykonanym w technologii Super AMOLED i dodatkowo mamy tutaj odświeżanie na poziomie 120 Hz, co sprawia, że płynność animacji jest na bardzo wysokim poziomie. Dodatkowo jasność ekranu to maksymalnie 1000 nitów, czyli jest to wartość, która nawet w pełnym słońcu pozwala na odczytanie treści wyświetlanych na ekranie. Ponadto, jak już wcześniej wspomniałem, ten wyświetlacz ma rozmiar 6,6 cala, co sprawia, że jest to telefon dość spory i o ile dla wielu z Was z pewnością nie będzie to wada, a wręcz zaleta, tak dla części z Was może to być jednak już zbyt dużo, bo jednak trzeba sobie powiedzieć, że Galaxy A34 z pewnością nie należy do najbardziej poręcznych telefonów na rynku i o tym trzeba pamiętać. Jeszcze odnośnie samego ekranu, to oczywiście jakość obrazu oraz nasycenie kolorów, tak jak przystało na ekran Super AMOLED, stoi na bardzo wysokim poziomie. Specyfikacja techniczna Samsunga Galaxy A34 prezentuje się następująco. Procesor, który tutaj mamy, to MediaTek Dimensity 1080. Układ graficzny to Mali G68, do tego mamy tutaj 6 GB pamięci RAM oraz 128 GB pamięci wewnętrznej, ale warto też wspomnieć, że jest także wariant tego telefonu wyposażony w 8 GB pamięci RAM oraz 256 GB pamięci wewnętrznej. Jest to z pewnością ciekawa opcja dla nieco bardziej wymagających użytkowników. No i teraz możecie się spytać, jak te wszystkie parametry techniczne przekładają się na realną szybkość działania tego telefonu, no i muszę stwierdzić, że jest naprawdę dobrze. Co prawda z pewnością nie jest to taki sam poziom jak w przypadku topowych flagowych modeli, ale patrząc na to, że mamy tutaj do czynienia ze smartfonem ze średniej półki cenowej, to serio nie mogę się tutaj do niczego przyczepić. Jeszcze dla formalności postanowiłem przeprowadzić test wydajności w programie Geekbench 6. Przeprowadziłem zarówno test wydajności procesora, jak i układu graficznego i w tym pierwszym teście uzyskałem wynik nieco ponad 1000 punktów w przypadku pojedynczego rdzenia oraz trochę ponad 2500 punktów w przypadku benchmarku obejmującego wydajność wszystkich rdzeni procesora. Natomiast test układu graficznego pokazał mi wartość niespełna 2400 punktów. Mamy już za sobą kwestię wydajności, tak więc teraz przechodzimy do kwestii aparatów, a ich tutaj na tyle telefonu mamy trzy. Pierwszy z nich, czyli aparat ultra szerokokątny, ma rozdzielczość 8 megapikseli oraz przysłonę f2.2. Drugi aparat, czyli obiektyw główny, ma 48 megapikseli, przysłonę f,8 oraz, co ważne, optyczną stabilizację obrazu, która może okazać się niezwykle przydatna podczas robienia zdjęć z ręki czy nagrywania filmów. Natomiast trzeci aparat to obiektyw makro o rozdzielczości 5 megapikseli oraz przysłonie f2.4.
Natomiast na froncie telefonu mamy jeszcze aparat do robienia selfie, który ma 13 megapikseli i przysłonę f2.2. Skoro znacie już specyfikację tych aparatów, to nadszedł czas na pokazanie Wam zdjęć, jakie udało mi się uzyskać za ich pomocą.
Can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh. Yeah, I'm disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight because.
Jak przed chwilą widzieliście, zdjęcia wykonywane za pomocą tego telefonu wyglądają całkiem nieźle, no co najmniej w dobrych warunkach oświetleniowych, bo niestety przy gorszym oświetleniu nie wygląda to jakoś super, ale powiem Wam szczerze, nie jest to dla mnie żadne zaskoczenie, ponieważ te tańsze smartfony z reguły mają problem z robieniem dobrych zdjęć nocnych i tutaj niestety też tego problemu nie unikniemy. Skoro mamy już za sobą jakość zdjęć, to teraz oczywiście przechodzimy do jakości nagrywanych filmów, a tutaj należy wspomnieć, że aparat główny może nagrywać filmy w rozdzielczości Full HD przy 60 klatkach na sekundę lub w rozdzielczości 4K przy 30 klatkach na sekundę. Natomiast obiektyw ultraszerokokątny może nagrywać filmy w rozdzielczości maksymalnie Full HD w 30 klatkach na sekundę. Jeżeli chodzi natomiast o aparat przedni, to w tym przypadku możemy nagrywać filmy w rozdzielczości 4K przy 30 klatkach na sekundę. A jak te filmy wyglądają w praktyce, to będziecie mogli teraz zobaczyć.
Honey, I'm a, yeah. Oh, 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 oh.
Whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa, oh, whoa.
Falling one too many times. Feeling like it never ends. Back again, square one. Try to leave myself behind. Looking for a better place, not to stay alone. Gain our trust and you chose to break it. Ask for truth, but you only fake it. You thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this, so don't try. 'Cause this time you crossed the line.
Dobra, więc teraz sprawdzamy, jak radzi sobie przednia kamera w tym telefonie, jeżeli chodzi o jakość nagrywanych filmów. Też teraz możecie usłyszeć, jak radzi sobie mikrofon, który jest w ten telefon wbudowany. Moim zdaniem jakość filmów nagrywanych przez Samsunga Galaxy A34 można by ocenić w podobny sposób jak zdjęcia robione przez ten telefon, czyli całkiem nieźle, ale tutaj podobnie jak w przypadku zdjęć, filmy robione w trudniejszych warunkach oświetleniowych znacznie odstają od tych, które są robione w lepszych warunkach oświetleniowych, ale to jest w zupełności normalne, zwłaszcza w przypadku telefonów budżetowych. Kolejnym ważnym aspektem wartym uwagi jest bateria, która ma pojemność 5000 mAh i może być ładowana z mocą maksymalnie 25 W, więc w praktyce naładowanie jej do pełna zajmuje około 1,5 godziny, ale ważniejszą sprawą jest to, ile realnie A34 jest w stanie wytrzymać na jednym ładowaniu i tutaj możemy oczekiwać jednego pełnego dnia intensywnego użytkowania lub jakichś 2-3 dni mniej intensywnego użytkowania, co jest jak najbardziej dobrym rezultatem. Z dodatkowych feature'ów mamy tutaj wodoszczelność w standardzie IP67, co sprawia, że ten telefon może zostać zanurzony w wodzie, chociaż ja osobiście radziłbym Wam jednak z tym uważać, bo jeżeli jakimś sposobem dojdzie do zalania tego smartfona, to wtedy sami będziecie musieli ponieść koszty naprawy, bo gwarancja producenta takich sytuacji nie obejmuje.
No i jeszcze jedna rzecz, o której wcześniej nie wspomniałem, mianowicie ten telefon ma hybrydowy slot na karty SIM, co oznacza, że możemy w nim umieścić dwie karty SIM lub też mamy możliwość włożenia karty pamięci w jeden z dostępnych slotów. Myślę, że jest to fajna sprawa, zwłaszcza że obecnie w przypadku wielu smartfonów niestety tego nie uświadczymy. Przez sporą część tego materiału określałem Samsunga Galaxy A34 mianem telefonu budżetowego, no ale właśnie kwota, jaką musimy zapłacić, by móc ten smartfon nabyć, to niespełna 1500 złotych. Chociaż musicie pamiętać, że ceny elektroniki są zmienne, więc być może kiedy wy ten materiał oglądacie, to ta cena uległa zmianie. Teraz pokrótce powiemy sobie jeszcze o czasie wsparcia aktualizacjami, a pod tym względem jest bardzo dobrze, bo Samsung gwarantuje nam 4 duże aktualizacje Androida, co oznacza, że ten telefon będzie otrzymywał aktualizacje systemowe aż do Androida 17. Do tego mamy też tutaj 5 lat wsparcia łatkami bezpieczeństwa. Oczywiście ten czas należy liczyć od momentu premiery, która miała miejsce w pierwszym kwartale tego roku, co oznacza, że kupując teraz ten telefon możecie oczekiwać jeszcze nieco ponad 4 lat wsparcia. Tak więc pod względem wsparcia ten telefon na tle swoich konkurentów wypada naprawdę bardzo dobrze. Podsumowując, Samsung Galaxy A34 to bardzo dobra opcja dla osób poszukujących dobrego i niedrogiego telefonu, zwłaszcza osoby przyzwyczajone do smartfonów Samsunga z pewnością z tym telefonem się polubią. Bo A34 to po prostu dobry telefon w dobrej cenie, który otrzymuje moją rekomendację, bo właściwie jedynymi małymi mankamentami mogą być dość grube ramki wokół ekranu, jak na obecne standardy, oraz nieco klocowata konstrukcja, która sprawia, że ten telefon może nie być najlepszą opcją dla osób lubujących się w kompaktowych smartfonach. Ale tak jak mówię, poza tym nie mogę się tutaj do niczego doczepić. A co wy sądzicie o Samsungu Galaxy A34? Swoje opinie możecie oczywiście wyrazić w komentarzach pod tym filmem. A na ten moment ja się z wami już żegnam, trzymajcie się, na razie i do następnego.
Got me, got me. Ooh, got me, got me, got me. Can I heal you? Got me.